Hej, hej! Przed Wami książeczka pani Soni Fernandez-Vidal, czyli Drzwi o trzech zamkach, wydawnictwo Emotikon, Znak Emotikon i premiera dwudziestego ósmego września dwa tysiące dwudziestego drugiego rok. I mam tu dla Was na początku cytat, ale słuchajcie, słuchajcie. Według mitu przytoczonego przez Platona, każdy człowiek ma perfidnego sobowtóra, mrocznego brata, swoje anty-ja. Jeżeli masz pecha i spotkasz go na swojej drodze, jeden z was będzie musiał umrzeć. We wszechświecie nie ma miejsca dla obu. I mam jeszcze jeden. Jeśli chcesz dokądkolwiek dotrzeć, zadawaj właściwe pytania. Słuchajcie, nie spodziewałam się, że to będzie naprawdę bardzo inteligentna książka. Myślałam, że to jakaś tam zwykła fantastyka. Sekretne hasło tutaj brzmi, by nie, hmm, nie podążać każdego dnia tymi samymi drogami, gdyż no, wszystko, co może być nowe, nas po prostu w życiu nie spotka. Często jest tak, że narzekamy na nudę, a sami totalnie nic z tym nie robimy. Zatem trwając wśród codziennych przyzwyczajeń, przyzwyczajeń, możemy być pewni, że no, nic nowego nas raczej nie spotka. A wracając do domu tą samą drogą, nikogo nowego nie zobaczymy. Robiąc zakupy zawsze w tym samym sklepie, wszystko sprawia, że nikt nowego nie kupimy i same zakupy tak naprawdę przestaną sprawiać nam jakąkolwiek przyjemność. Bo czy ktokolwiek z Was zastanawiał się nad tym, że to tak naprawdę od nas zależy, co się w naszym życiu stanie? Zrobiliście kiedyś może coś innego niż zazwyczaj? Wiecie, tutaj główną postacią będzie Niko, który otrzyma bardzo tajemniczą wiadomość. I postanawiając skorzystać ze wskazówki, znajdzie się w nietypowej sytuacji. Droga, jaką tam przybywa, uczy go mądrości właśnie z drugiego cytatu. Zacznie zdawać sobie sprawę z drobnych rzeczy, które praktycznie rozumiał na opak. I aby gdziekolwiek się udać, będzie musiał rozwiązać tajemnicze zadania i tu podkreślę, że my również możemy nad nimi pogłówkować. Osoby spostrzegawcze zauważą różnicę i odpowiedzą prawidłowo. Będą to takie lekcje, żeby jakby nauczyć się właśnie właściwych pytań. I śmiem tutaj dodać, że politycy bardzo często z tego korzystają. Ich głównym celem jest mówić dużo, krążąc wokół tematu i sprawić, żeby inteligentna odpowiedź po prostu nas zażenowała, troszkę zdenerwowała, może zniesmaczyła. A my przytłoczeni tą informacją zwrotną czujemy się nieco głupsi i tak naprawdę rezygnujemy z dalszej konwersacji. Tylko niewielu zdaje sobie sprawę, że nikt tak naprawdę na ich pytanie nie odpowiedział. Dlatego ważne jest, żeby zadawać konkretne i właściwe pytania, by nie dało się odbiorcy zmylić właśnie odpowiedzią.
A wracając do postaci, to powiem Wam, że książka nie służy tylko do przeczytania, gdyż zawiera w sobie wiele nauk, jakby prostych ukierunkowań, które będą miały na celu uświadomienie nam wielu wartościowych rzeczy. Może to i jest fantastyka, gdyż no będą tutaj raczej nieprawdziwe osoby, ale tylko nieliczni zauważą, że każda z postaci, każda znaleziona przez chłopca wskazówka ma tutaj dużo większy cel niż tylko same przygody bohaterów. Wcale mnie zatem nie zdziwi, że naprawdę, jak widzicie, ma bardzo ogromną sprzedaż. Warto, żeby czytały ją dzieci już nawet może od dziesiątego roku życia, gdyż to właśnie wtedy pojawiają się takie pierwsze pomysły na swoją przyszłość. Ona bardzo dobrze ich tutaj ukierunkuje i przekonają się, że jakby sami są panami własnego losu i to od nich zależy, co ich w życiu naprawdę spotka. I tu jest takie małe uwaga, uwaga ode mnie. Osoby, które nie uważają się za osoby leniwe, zdają sobie sprawę, że jednak nimi są. I jest wielce prawdopodobne, że właśnie po przeczytaniu tej książki zmienią swoje postępowanie, gdyż tak naprawdę je ujrzą. To jest takie małe uwaga dla tych leniuszków, którzy twierdzą, że nimi, nimi nie są, a naprawdę przekonają się, że jednak to nieprawda, że źle widzą ten świat, źle się oceniają, bo tak naprawdę nimi są. Także jeżeli ktoś chce się przekonać, czy potrafi być pracowity, czy potrafi być pomysłowy, bądź leniwy i tylko czeka na wszystko, co zgotuje mu los, tak naprawdę nic mu się w życiu nie spotka normalnego, ciekawego, zabawnego, to ta książka, można by powiedzieć, że jest dla nich, gdyż naprawdę no, zmieni się ich całkowite przeświadczenie. Jak widzicie, dziesięć plus też książeczka Wam pokazuje. Także wcale mnie nie dziwi po przeczytaniu jej, że jest tak ogromna jej sprzedaż, bo to książka bardzo mądra, ale mówię Wam, nie każdy dojrzy te rzeczy, bo będą takie niektóre, które Was po prostu z nim zniesmaczą i powiecie, ale dlaczego to tak napisali? Przecież to nieprawda. Ale przemyślcie sobie to zdanie jeszcze raz i wtedy do Was dotrze, że to jest bardzo wielka prawda i że tak jest naprawdę, tylko my niektórych rzeczy nie chcemy zauważać. Jakby wolimy obejść ten temat, udawać, że go nie ma i żyć sobie dalej w spokoju. Ale on istnieje. I ta książka właśnie go Wam pokaże. Dlatego, jeżeli lubicie myśleć, książeczka jest dla Was po prostu idealna. Według mnie jest bardzo mądra, dlatego bardzo mocno Wam ją polecam. Wybaczcie tutaj w filmiku, że czasem syplenie albo przekręcę jakieś słowo. Jestem po prostu po dentyście, po wyrwaniu, po borowaniu i, i chwilami tak gadam jak gadam. <laughs> Chcę powiedzieć coś wyraźnie, ale nie bardzo mi wychodzi. Myślę jednak, że w ciągu kilku dni zacznę mówić normalnie. <laughs> Żegnam się z Wami, misiaki, i do usłyszenia. Pa, pa!